Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak i dziś zrecenzuję dla was zestaw 9552 z serii Ninjago. Jest to kolejny booster pack. Tym razem komponenty są wykonane w Danii, Szwecji, na Węgrzech, w Meksyku, w Chinach oraz w Czechach. Mamy tutaj też oczywiście ulotkę, która nas nie interesuje. Przejdźmy do sedna sprawy. A oto i nasz lord. Tak też wygląda bez kapturu i tutaj warto zwrócić uwagę na perfekcyjnie wykonaną główkę. Jedną z najlepszych główek, jaką od dłuższego czasu widziałem, ponieważ obrazuje idealnie grymasy małego dziecka. Bo pamiętać trzeba, że Lord to po prostu jest syn Lorda Garmadona, czy jak mu tam. Koszulka nie jest jak dla mnie zbyt atrakcyjna, ale warto również zwrócić uwagę na bardzo rzadki, bo w tym roku pojawiający się krótki płaszcz, jak i krótkie nóżki. Spójrzmy więc na bronię naszej postaci. Jest tutaj złoty wąż. Złotego węża już widzieliśmy w innym zestawie, dlatego mam pewną pretensję do firmy Lego, że wrzuciła dwie takie same złote bronie w równolegle występujących zestawach. Tutaj zaś mamy coś, czego nazwać już zupełnie się nie da, natomiast wydaje się, podobnie jak ten element, bardzo przydatne bojowo. Jednak ten element w przeciwieństwie do tego jest bardzo mało przydatny, zaś ten zawiera wodorosty, które są niezwykle przydatnymi klockami. Wydaje się również, że jeżeli mamy dużą broń, to o wiele łatwiej strącić nam przeciwnika grając. Jednakże nie ma nic bardziej mylnego, ponieważ wielokrotnie to sprawdziłem i jak się okazuje, posiadając długą broń, po prostu metodą dźwigni wysadzamy samego siebie z fotela czy też spinera. Tutaj zaś mamy dodatki. Tym razem jako jedynym boosterze nie otrzymujemy dodatków na dół, a jedynie te górne. Oczywiście rekompensuje nam fakt, że to są wodorosty i kły, czyli strasznie przydatne elementy. Warto również zauważyć, że nie są to typowe serki tutaj, tylko taki oto element, który do mnie osobiście trafił po raz pierwszy, ale pewnie wiele innych osób widziało go wcześniej.
Ledwo naszym oczom ukazała się pierwsza karta, a już widzimy idealny przykład dominacji dobra nad złem. Albowiem mamy tu drugą kartę z opisywanego wcześniej boostera i porównajmy ich statystyki. Jak widzimy, są identyczne z wyjątkiem statystyki ostatniej, która u dobrego bohatera jest wyższa. Osobiście strasznie nie lubię takich komplikacji. Zupełnie inna sytuacja nastąpiłaby wtedy, gdyby na przykład te statystyki były wymienione kolejnością i w ten sposób nasz zły bohater dominowałby w części z nich. Jednak tutaj wychodzi na to, że po prostu bohater dobry jest lepszy. I tyle. Ma to oczywiście swoje plusy i minusy, jednak dla gracza jest szczerze irytujące. Przejdźmy do następnej karty. Ta karta jest naprawdę bardzo ciekawa, albowiem jej działanie jest takie, że uniemożliwia graczom stosowanie innych kart niż karty lodu. A tak właściwie tylko twojemu przeciwnikowi do czasu, kiedy któraś broń zostanie zdobyta, znaczy kiedy któryś spinner się przewróci. Ta natomiast karta umożliwia nam ozdobienie naszej podstawki specjalnymi elementami dostępnymi w tym zestawie. Wymagana do tego oczywiście jest złota broń. Ta karta umożliwia nam zdjęcie lub nałożenie korony do naszej postaci. Wróć, do naszego spinnera. Jest ona niezwykle przydatna, ponieważ umożliwia ona aktywowanie takich kart jak ta, którą opisywałem w jednej z poprzednich recenzji. Albowiem ta karta, która mówi, że jeżeli mamy spinner i go zdejmiemy, możemy nosić dwie bronie do czasu, kiedy nie zostanie z powrotem założony. Jest to bardzo ciekawa kombinacja. Tutaj zaś widzimy kartę, która każe nam podwyższyć naszą postać o dwa elementy. Nie mówi mi to absolutnie nic, ale któremuś z fanów Ninjago na pewno coś. I tu ujawnia się perfidna wada tej postaci, albowiem nie możemy umieścić tutaj tej korony, ponieważ jej krótkie nóżki to uniemożliwiają. Teoretycznie można byłoby to naprawić, dając jakieś te specjalne dodatki, o których tam pisano, jednakże ja niezbyt ten fakt rozumiem, więc niech tradycji stanie się zadość i po prostu spinerujmy. Podsumowując, uważam, że zestaw 9552 jest jak najbardziej wart tej kwoty. Oczywiście decyzja o zakupie należy do Was. Mam nadzieję, że Wam w jej podjęciu pomogłem. I to byłoby tyle na dzisiaj. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie, piszcie na maila i...